Ała!
Oj, wybacz dziewczyno, co robisz w wodzie? Podejrzane.
Nic nie robię. Myślałam tylko o takim jednym, co odszedł.
Też myślałem o takiej, co odeszła. Ale nie rybie, wiesz, dziewczynie. Och, Terra.
A nie poleciała na ciebie po piosence?
Tak miłość nie wyblaknie, nie wyprowadzaj czasem mnie, Terra. Różowa nasza ziemia. Nieźle. Jeszcze raz! Nie odpychaj mnie, bo będę czuł się słabo i koszmarnie i źle. Nie odpychaj mnie, nie odpychaj mnie, nie odpychaj mnie, odpychaj mnie, odpychaj mnie, nie odpychaj mnie, bo będę czuł się...
A, przestań śpiewać! Mam dosyć! Koniec z nami!
Ta, właściwie to nasz związek trwał tyle, co ta piosenka. Matko, każdy kamyczek mi ją przypomina, wiesz? Tak mnie rozkosznie rozbijała na głowie.
Przestań, daj spokój. Terra chciała nas zniszczyć 2 razy.
A nie mogłabyś mnie tak puknąć głazem?
Mogłabym.
Dzięki.
Żałosna bestia, nie dzwoń do niej.
Cii, dzwoni!
Terra, czego chcesz?
Już ja wiem, czego ona chce. Nie odpychaj mnie!
Cicho! Przestań śpiewać! Popsułeś mi tę piosenkę! A chcę, żebyś zostawił mnie w spokoju, w spokoju, w spokoju, w spokoju! Poznałam kogoś.
Duszę się.
Ma chłopaka, odpuść.
Dzięki, siostra. A, czekaj, ty go chyba znasz.
Wow, ale pirat!
Nie, przecież to wodnik.
Tak, to ja. Tęskniłaś, mała?
Co? Chodzisz z moją drugą panną? O, kolego! Przeżuję cię na wodorosta!
Nie spinaj się, maluszku, przeszłość to przeszłość.
O, ależ przeromantycznie!
Nie widzicie, że nic was nie łączy?
Racja, on lubi wodę, a ona skały.
On jest bohaterem, a ona wrogiem.
On jest chłopcem, ona dziewczyną.
Nic was nie łączy!
Kiedy mnie odrzuciłaś, załamałem się. Jednak teraz, kiedy widzę cię samotną i smętną, nawet mnie to cieszy.
<laughs> Daj spokój, nie jestem sama, bo spotykam się z bestią, z bestią, <laughs> z bestią.
Przepraszam, nie możemy się powstrzymać. A właśnie, ja już zamówiłam. Uwielbiam kalmary! Ja to kombinuję. Dobra jesteś. Pyszota! Pan Belweder? To pan? To on! Zjadasz właśnie mojego ukochanego nianię!
Tylko on mnie kochał! Jak mogłaś, Terra? O, no nie, przepraszam, naprawdę nie chciałam. Na pewno był dobrą nianią. Polubiły cię, wiesz? A która to godzina? Załóżmy, rzecz jasna. Dzięki za kolację. O, mamo, oni chyba się kochają. No.
Dosyć! To koniec!